Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym odcinku przetestujemy sobie kilka najbardziej popularnych trików, inaczej mówiąc lifehacków z TikToka do Among Us. Mam nadzieję, że taki format filmu wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie pod tym filmem łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, napiszcie też jakiś komentarz. No i ja już może bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Ale jeszcze na starcie tego filmiku chciałbym cię zaprosić na mój serwer Discord, na którym to możesz pogadać sobie z ludźmi, pograć wspólnie w gry, na przykład w Among Us, czy zdobywać coiny, za które możesz kupować fajowe itemki w sklepie serwerowym. Oprócz tego mamy dużo kanałów takich jak kasyno, gry serwerowe czy tyralnie. Tego tutaj nie było. Dołącz już dzisiaj, link w opisie. Pokazuje nam, że strzelanie do meteorytów jest jednak visual taskiem, bo jak widzicie, ruszają się lasery, kiedy używamy właśnie tego działa do meteorytów. Także ja to teraz przetestuję. No i jak widzicie, te lasery rzeczywiście się ruszają, więc poczekamy jeszcze, poszukam kogoś, kto również ma tego taska do wykonania i zobaczymy, czy te lasery również będą się poruszać. No i jak widzicie, w kolejnej gierce znalazłem już gościa, który też ma tego samego taska. Jest to ten zielony gostek. Jak widzicie, on również robi meteoryty i te lasery się ruszają, czyli lifehack działa w każdej grze i jest naprawdę fajny do szukania, kto jest impostorem, także bardzo go polecam.
Kolejny lifehack działa na bardzo podobnej zasadzie jak ten z meteorytami, ponieważ mamy tutaj zadanie w Shieldsach, które po wykonaniu go zapala światła na statku. Jak widzicie, to zadanie w Shieldsach wykonałem i te światła koło niego również się zapaliły, więc lifehack jak najbardziej działa i również można nim sprawdzać, kto jest impostorem, a kto nie.